Witam serdecznie kolejnego przedstawiciela firmy Danone. Dla nas, jak, dla nas, dla nas jako dla klientów firma to przede wszystkim wyroby finalne, bardzo smaczne i wyjątkowo mam dzieci, to wiem coś na ten temat, jak skutecznie Państwo działają na tym rynku, ale Danone to też oczywiście technologia wytwarzania tych produktów i od tej strony jakby nam Pan powiedział, co w tym obszarze się dzieje, co fajnego już robicie, z czego jesteście dumni.
Dziękuję za zaproszenie. Jestem, reprezentuję fabrykę w Bieruniu. Fabryka w Bieruniu jest kluczową fabryką dla firmy Danone, z dużym potencjałem, dużej kompleksowości produkcji. Obecnie zajmuję stanowisko szefa działu technicznego i energetycznego, dlatego wszystkie elementy związane z energią, optymalizacją energii są dla mnie istotne z punktu, z punktu widzenia mojego stanowiska. Firma Danone, jej priorytetem jest przede wszystkim bezpieczeństwo ludzi na produkcji. Kolejnym elementem jest ważnym, to jest jakość produktu, który wytwarzamy, który kierujemy do naszego klienta, którymi są często dzieci.
No tak, to jest żywność, to trzeba uważać.
I dla nas, tak, dla nas to jest kluczowe dwa parametry, które, które gdzieś mamy cały czas w swoim, w swoim zainteresowaniu, największym skupieniu, ale jednocześnie wyzwaniem obecnych, obecnego świata, obecnej, obecnych sytuacji rynkowych jest to, że musimy być też bardzo efektywni.
Mhm.
Nasza praca jest nastawiona na efektywność, na to, żeby nasze procesy produkcyjne były jak najbardziej optymalne. Wykorzystanie energii, wykorzystanie surowców jest dla nas też kluczowym priorytetem, żeby wykorzystywać je bardzo, bardzo optymalnie, nie marnować żywności. Naszym podejściem to jest nie marnować żywności, zero strat i ograniczać wpływ na środowisko.
I to na pewno na etapie procesu produkcyjnego. A czy udaje się Państwu gdzieś zarządzać, e, nazwijmy tą Waszą żywnością poza fabryką, w zakresie ograniczania tego marnowania żywności później?
Nasza odpowiedzialność fabryki jest taka, Nasza, nasza odpowiedzialność na fabryce jest to, żeby dostarczyć maksymalnie produkt najlepszej jakości. Jeżeli potrafimy taki produkt wyprodukować, to wiadomo, że on na półce się nie zepsuje. I to jest nasz wkład w to, żeby, żeby tej, tego, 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 tej żywności na półce już nie marnować, tak? To, żeby ten klient był zawsze zadowolony, żeby te wartości odżywcze, które my proponujemy w naszym produkcie, były dostarczone, żeby był zawsze zadowolony.
No to na pewno rzeczywiście ważne. Nowoczesność Waszych procesów produkcyjnych to coś, co na pewno interesuje naszych studentów i tak jako reprezentant mam na pewno pytanie, czy przestrzeń dla nich na praktyki, na zobaczenie tego od środka, ewentualnie na jakieś wycieczki e, też już jest w Danonie, czy musimy o nią się dopiero do, dopowiadać?
Nie, nie, nie. Wszyscy, wszystkie, wszyscy jesteśmy bardzo otwarci na to, żeby coś nowego wprowadzić do fabryki. Widzimy, że świat idzie do przodu, tak? Potrzebujemy świeżej krwi, świeżego spojrzenia i proponujemy naszym partnerom, tutaj będziemy współpracować właśnie ze studentami, którym zaproponujemy to, żeby się nauczyli, jak, jak się produkuje, jak można poprawiać procesy produkcyjne, bo zawsze jest, zawsze jest w każdym procesie możliwość poprawy. I chcemy to zaproponować studentom.
Mhm.
Wspólną pracę, wspólne, wspólne wyzwania, wspól-, podzielić się naszymi doświadczeniami, tak żeby wykreować ludzi, nowych ludzi z uczelni, żeby byli przygotowani do pracy w przemyśle.
No byłoby dla nas super, bo też chcielibyśmy z kolei, żeby nasi studenci uczyli się na prawdziwych przykładach, na nowoczesnych, od nowoczesnych firm, żeby brali wzorce, no i oczywiście, żeby próbowali cały czas je rozwijać, to też dla nich wyzwanie, żeby byli gotowi do pracy naprawdę, tak od razu po studiach, a nie musieli się dopiero później tego uczyć.
Tak. Fabryka w Bierunie daje też tą możliwość kooperacji z różnymi fabrykami w Europie. Tak? My się kontaktujemy, współpracujemy z różnymi naszymi jakby siostrzanymi fabrykami, gdzie możemy się wymieniać doświadczeniami. To jest bardzo duży, duży potencjał dla ludzi, którzy by zostali w naszej organizacji. Być może ktoś zdecyduje się, tak, to jest dobre miejsce pracy.
Czyli już się uczyć francuskiego, tak?
E, nie, raczej, raczej angielski.
Czy bez się da, damy radę, dadzą radę?
Angielski jest kluczowym językiem w, w, w kooperacji w Danonie, także tutaj, tutaj tak, nastawienie na...
Wymienne.
Ale namawiam do wszystkich języków, tak? Jakby każdy język, którym się ktoś posługuje inny, jest pozytywnie odbierany, francuski, hiszpański.
Mhm.
Mamy swoje fabryki przecież i w Brazylii, i Meksyku.
To już brzmi bardzo egzotycznie i pewnie bardzo atrakcyjnie dla młodego pokolenia. Dziękuję bardzo za tę informację. No i trzymamy za słowo. Czekamy na dalsze intensywne kontakty i fajne wyzwania, które nam przyślecie.
Tak, ja bardzo dziękuję za zaproszenie, no i cieszę się z tej współpracy.
Dziękuję.